Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z mojego cyklu wiosennego i tym razem powiem Wam o moich propozycjach lakierów do paznokci, które wydaje mi się, że będą fajnym rozwiązaniem na wiosnę, fajnym odświeżeniem naszego również makijażu czy naszego wyglądu właśnie na tą porę roku. I zacznę od odcieni różu. Mam tutaj trzy propozycje. Pierwszy z nich to lakier z firmy Essie. Odcień numer 706 Neo Whimsical. To jest taki piękny, pastelowy, jasny róż z lekką tonacją fioletową, który naprawdę bardzo ładnie, bardzo elegancko wygląda na paznokciach. I jest na tyle delikatny, że można go nosić także na co dzień. Do pracy myślę, że nie będzie się jakoś za bardzo rzucał w oczy. Bardzo ładny, bardzo delikatny kolor. Ja po niego sięgam bardzo często, szczególnie w tych cieplejszych miesiącach właśnie, kiedy szukam takich właśnie jaśniejszych lakierów do paznokci. Kolejny kolor to jest lakier z firmy Joko. To jest seria Find Your Color. Z tym szerokim pędzelkiem i to jest odcień, który nazywa się Little Princess numer J116. To jest taki lakier lekko perłowy, ale moim zdaniem wygląda bardzo fajnie na paznokciach. Również jest to róż z lekką domieszką fioletu. Już jest bardziej intensywny od tego lakieru z Essie, ale również właśnie na lato pasuje do na przykład różowej szminki, którą ja bardzo lubię w lecie. Ten wygląda bardzo fajnie i myślę, że dobrze też wygląda do opalonej skóry, bo często jest tak, że mamy jakieś tam lakiery do paznokci, które wyglądają dobrze na przykład w zimie, kiedy nasze dłonie nie są aż tak opalone, a później w lecie już się za bardzo nie współgra to z naszym kolorem skóry. Ten właśnie moim zdaniem bardzo dobrze pasuje do lekkiej, opalonej, przybrązowionej skóry, także mogę Wam polecić. Kosztuje, nie wiem, 12 zł, może mniej. Już nie pamiętam, jak z niego płaciłam. I kolejny róż, to jest taki bardziej intensywny, taki troszeczkę fuksjowy róż. I to jest Revlon numer 766 Plum Baby. No ta nazwa tutaj wskazuje, że śliwka, to nie jest kolor śliwkowy, to jest róż. Bardzo intensywny, taki lekko może przygaszony, tak delikatnie przygaszony róż. Bardzo ładnie wygląda. Ja go preferuję na stopach, ponieważ na dłoniach rzadko sięgam po takie właśnie intensywne kolory. Wolę coś bardziej stonowanego, nie takie ciemne. Ale mimo wszystko jest to bardzo fajny lakier, jeżeli lubicie róże takie troszeczkę ciemniejsze, troszeczkę bardziej takie soczyste, to ten będzie bardzo fajnym rozwiązaniem. Kolejna grupa kolorów to takie miętowo, zielonkawo, takie turkusowe odcienie. Mam tutaj dwie propozycje znowu. To jest, pierwszy z nich to jest taka miniaturka lakieru z Bourjois. Nie wiem, czy one są też w Polsce dostępne. W Australii właśnie teraz wypuściła firma Bourjois takie lakiery w wersji mini. One mają 3 ml i są takie właśnie różne pastelowe odcienie. To jest akurat numer 72. Taki odcień miętowy, bardzo delikatny. Trzeba troszeczkę z nim popracować, żeby wyglądał dobrze na paznokciach. Chyba 3 warstwy musiałam nałożyć. Niestety z trwałością jest też nie za bardzo, więc pewnie już go nie kupię ponownie, ale wydaje mi się, że jest to całkiem ciekawy kolor.
I drugi to jest ten, który mam teraz na paznokciach. To jest lakier z firmy Eveline, Color Instant Fast Dry and Long Lasting. I odcień, który mam, to jest numer 625 chyba, to jest tylko numerek. I to jest taki właśnie miętowy lakier pomieszany z takim kolorem, jak ja to określam, zielone jabłuszko. Bardzo fajnie wygląda. On ma w sobie, w opakowaniu widać, jakby miał taką perłową poświatę. Na paznokciach nie jest to bardzo widoczne, wygląda bardzo fajnie. Ja też się do niego przekonywałam dosyć długo, bo spodziewałam się, że będzie lakier taki kremowy. Ja go tak kupiłam w biegu, nie myśląc nawet specjalnie. I najpierw nosiłam go na stopach, a teraz przekonałam się także do noszenia go na paznokciach u rąk. I wygląda moim zdaniem bardzo fajnie, bardzo świeżo i troszeczkę tak inaczej. Teraz następny lakier, o którym chciałam Wam powiedzieć, to jest lakier z firmy China Glaze, numer 868 Peachy Keen, odcień brzoskwiniowy, również doskonale wygląda na stopach, tak właśnie bardzo letnio, na plaży idealny kolor. Natomiast na dłoniach nie będzie pasował pewnie do każdej karnacji, lepiej wygląda właśnie z lekko opaloną skórą, ale jest to bardzo oryginalny kolor, taka właśnie brzoskwinia, lekko wpadająca w pomarańcz, bardzo ładny kolor, mi się bardzo podoba. Teraz coś bardziej może intensywnego, to jest lakier znowu z firmy Essie, miniaturka. Kolor nazywa się Meet Me at Sunset. To jest już taki pomarańczowo-koralowy odcień. Również pięknie wygląda na stopach. Ja takie właśnie odcienie bardziej intensywne wolę na stopach, na dłoniach nie jestem na tyle odważna. Poza tym do pracy nie zawsze się nadają takie kolory. Ale ten na lato jest wspaniały. Na dłoniach też wygląda dobrze. To nie jest tak, że nie wygląda dobrze na dłoniach. I to jest jeden z takich lakierów z Essie, które lubię, bo lakiery z Essie mają to do siebie, że często mogą się nierówno rozprowadzać, że tworzą smugi. Na przykład ten, z tym trzeba być bardzo uważnym, natomiast ten, jedna warstwa czasami wystarczy, żeby pokryć paznokcie równomiernym kolorem, także to jest bardzo dobry lakier jakościowo również. A z podobnych troszeczkę odcieni, bardziej wpadający w róż, również kolejny lakier z firmy Joko. On się nazywa również Find Your Color i to jest odcień Paradise Coral numer J106. I to jest lakier matowy, który nie do końca jest matem. On daje wykończenie matowe po jednej warstwie, po drugiej warstwie już jest jakiś tam połysk na paznokciu. Mi to akurat jest obojętne, lubię i ten efekt, i ten drugi. Jednak wolę nałożyć dwie warstwy, bo wtedy jest lepsze krycie. Bardzo fajny lakier, całkiem długotrwały. Ja to nie mówię za dużo o trwałości lakierów, bo jak wiecie, na moich paznokciach się one zbyt długo nie utrzymują generalnie. Ale ten jest całkiem przyzwoity, fajnie też wygląda na przykład z lakierem pękającym czarnym. Bardzo ładny lakier na lato. Ja go nosiłam bardzo często, jak byłam w Polsce, jak go kupiłam, to nosiłam go w zasadzie cały czas.
Teraz przejdę do lakierów. Znowu może wracamy do kolorów bardziej pastelowych. Mam takie dwa bardziej wpadające w odcienie lawendowe, w fiolet. Pierwszy z nich jest to China Glaze i to jest odcień, który nazywa się Agent Lavender 684. Mam go teraz na stopach, nie będę Wam pokazywać. <laughs> To jest taki właśnie, taki lawendowy, jak nazwa wskazuje. Piękny kolor, również jest bardzo kremowy i z tym trzeba troszeczkę uważać, z tą jego kremowością, bo fajne jest to, że dzięki temu, że ma tą konsystencję taką właśnie gęstszą, wystarczy jedna warstwa czasami i lakier wygląda dobrze na paznokciach, ale też przez tą konsystencję łatwo jest go nałożyć za dużo i wtedy on się zaczyna po prostu łuszczyć i ja go mogę tak po prostu zerwać jednym płatem czasami, więc z trwałością nie jest najlepiej na moich paznokciach oczywiście, ale kolor jest piękny i wart zachodu moim zdaniem. I kolejny lakier z tej samej grupy kolorystycznej, ten bardziej wpada w fiolet, ten bardziej może w taki niebieskawy odcień. To jest lakier z Essie w odcieniu Nice is Nice. Również piękny pastelowy odcień w porównaniu z tym pierwszym z Essie. Również jest, widzicie, bardziej fioletowy, ten jest bardziej różowy, ten bardziej wpada w fiolet. Również jest to bardzo ładny, bardzo dobry lakier jakościowo, bo też wystarczy jedna warstwa, on nie tworzy smug. Nie wiem, czy firma Essie jakoś udoskonaliła swoje lakiery ostatnio, bo ten kupiłam już dawno temu dosyć. A te są w miarę nowe, bo dostałam je w jakichś tam tych boksach z próbkami. I te wydaje mi się, że mają troszkę lepszą konsystencję, więc być może coś tam było. I jeszcze jeden kolor, to jest odcień szary. Ja bardzo lubię szary na paznokciach. Jest taki, moim zdaniem wygląda to bardzo elegancko i nosiłam go bardzo często, nawet w zimie. Ja taki lakier mogę nosić w zasadzie cały czas, ale myślę, że taki szary odcień wpisuje się w te kolory pastelowe wiosenne. To jest akurat lakier z firmy Mavala Switzerland, Elle Grey i on był dołączony do gazety Elle w Wielkiej Brytanii chyba w sierpniu. Też kupiłam go przejazdem. Ale to nieważne, jaka to jest firma, mi chodzi bardziej o pokazanie Wam kolorów. Więc myślę, że taki lakier szary jest bardzo fajny i taki właśnie też nadaje się na dzień, nawet do pracy, nie będzie się bardzo rzucał w oczy. Jeszcze jeden lakier, o którym chciałabym Wam wspomnieć, który moim zdaniem będzie się wpisywał fajnie w taki efekt, w ten trend pastelowych paznokci, pastelowych kolorów. Jeżeli lubicie lakiery pękające, to polecam Wam lakier z Isadory. To jest Graffiti Nail Top, one są niestety drogie, on chyba kosztuje ponad 20 zł, więc to jest dosyć drogi lakier. Kolor, który mam, to jest Latte Queen 809. To jest rzeczywiście taki kolor kawy z mlekiem. To jest lakier pękający, tak jak powiedziałam chyba. Lakier pękający w kolorze kawy z mlekiem, wspaniały kolor i idealnie wygląda na przykład, ja go często noszę z tym różowym.
Pięknie wygląda, właśnie wtedy tworzy taki również pastelowy efekt, nawet z najbardziej intensywnego lakieru. Po nałożeniu tej warstwy daje taki fajny pastelowy, jaśniejszy efekt. Dobrze też wygląda z lakierem takim jakimś brązowym, ciemniejszym, takim szaro-brązowym. Także i nawet z tymi lakierami też wygląda bardzo fajnie. Także jest to nietypowy kolor na lakier pękający, bo częściej używamy lakierów ciemniejszych jako ten pękacz, ale ten jest naprawdę wyjątkowy moim zdaniem i do tego ma bardzo szeroki pędzelek, dzięki czemu jest go łatwo rozprowadzić. Także jest to lakier drogi niestety, szczególnie, że dostajemy tylko 6 ml, a na przykład lakier z China Glaze ma 14. Ale jeżeli macie ochotę zainwestować w coś innego, to myślę, że mogę go Wam polecić. I to są wszystkie lakiery, o których chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. I to jest już ostatni filmik z tej serii mojej gadanej z cyklu wiosennego. Jutro będzie kolejny makijaż, już ostatni. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione lakiery na wiosnę. A ja tymczasem Was pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmiki.